Przyrządzę potrawę o wdzięcznej nazwie gęś z gąskami. Oto składniki do przygotowania tej potrawy. Pół kilograma polędwiczek, 100 ml krupniku, dwie duże czerwone cebule, 300 g świeżych lub mrożonych gąsek, 100 g masła, tymianek, sól, pieprz, olej. Zanim zacznę przygotowywać tę potrawę, ściągam z polędwiczek błonki. Solę je, doprawiam pieprzem i marynuję w krupniku. A następnie odkładam do lodówki, najlepiej na całą noc. Oczyszczone i pokrojone gąski wrzucam do wrzącej, lekko osolonej wody na około 15 minut. Kroję dwie czerwone cebule, solę je i maceruję przez chwilę. Teraz na patelnię wkładam polędwiczki gęsie. Smażę je, uwaga na płomień. Dodaję zmacerowaną cebulę, następnie gąski. Podlewam bulionem. Wszystko dusi się około 5 minut. Dodaję masło, które zagęści sos. Potrawę podaję z koktajlowymi pomidorami. Gęsina na świętego Marcina. Smacznego!